Z życiodajnych promieni letniego słońca korzystają rośliny flory letniej. Nie brakuje wśród nich storczykowatych. Zapraszamy na drugą część filmu, kolejną podróż, w której odwiedzimy miejsca, gdzie kwitną storczyki. Rośliny niezwykłe. Na łąkach i torfowiskach całego kraju spotkamy przedstawicieli rodzaju kukułka. Są one też nazywane stoplamkami za sprawą cętkowanych liści. Kukułka szerokolistna należy do najpospolitszych roślin storczykowatych w krajowej florze, co nie znaczy, że jest rośliną pozbawioną uroku. Przeciwnie, jej różowe kwiaty są ozdobą wielu naszych łąk. Nieco bardziej wymagająca siedliskowo jest kukułka krwista. Ją najczęściej spotykamy na torfowiskach niskich. W szczególności lubi torfowiska o dużej zawartości wapnia. Na dnie nieczynnego kamieniołomu na południowym Mazowszu zasiedla pokopalniane zastoiska wodne. To sztuczne siedlisko obfituje także ciekawymi przedstawicielami fauny. Spotykamy tu dużo ważek. Mimo że są one niezwykle sprawnymi lotnikami, to często padają ofiarą gniazdujących nieopodal żołn. U podnóża Tatr Zachodnich bez trudu spotykamy kukułkę plamistą. Na polanie Biały Potok jak okiem sięgnąć widać kwiaty tych storczyków. Jednak owady nie mają z nich zbyt wiele pożytku. Im bardziej krzykliwy w kolorach kwiat, tym mniej pracowity w produkcji nektaru. Zwabiony atrakcyjnym wyglądem rośliny zmorsznik paskoczułki zagląda do wnętrza kwiatu, ale zamiast słodkim poczęstunkiem roślina obdarowuje zapylacza czymś innym. Przykleja do jego głowy uczepek z pakietem pyłkowym. Zanim uczepek wyschnie i odpadnie, chrząszcz z taką oryginalną koroną skutecznie zapyli kolejne odwiedzane storczyki.
Z przedgórza Tatr udajemy się do północno-zachodniej Polski, w Dolinę Odry. Tutaj w 2009 roku odnaleziono koślaczka stożkowatego. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że tego pięknego storczyka uznano za gatunek wymarły i od dziesięcioleci nikt go w Polsce nie spotykał. Krajowa populacja koślaczka jest nieliczna i silnie zagrożona. Nadzieją na jego przetrwanie są podejmowane działania chroniące ten skrajnie zagrożony i jakże piękny gatunek wraz z jego siedliskiem. W górach zakwita właśnie storczyca kulista. Odwiedzamy Bieszczady i jednoznacznie kojarzące się z nimi połoniny. To górskie łąki, na których Bojkowie, pasterska ludność tych terenów, od wieków wypasała stada owiec. Po II wojnie światowej władze komunistyczne w okrutny sposób przesiedliły rdzenną ludność Bieszczadów. XVIII-wieczna cerkiew, niemy świadek tamtych wydarzeń, wciąż zachwyca swą urodą, a połoniny zachowują i dziś swój bezleśny charakter i są nieodłącznym symbolem dzikiego bieszczadzkiego krajobrazu. Tu właśnie rośnie storczyca kulista. Jest to smukła, wysoka roślina o niewielkim, lecz bardzo gęstym kwiatostanie. Jednak owady i tu nie znajdą nektaru. Storczyca go nie produkuje, za to znakomicie się podszywa pod rosnącą w pobliżu driakiew. Płatki okwiatu storczycy, by oszustwo uwiarygodnić, wykształciły nawet maczugowate zakończenia imitujące pręciki pyłkowe. Mniej doświadczone owady zapewne dadzą się zwieść, lecz inne przelatują obok storczycy i ucztują na driakwi. Tutaj nektaru jest pod dostatkiem. Wiele bieszczadzkich szczytów zwieńczonych jest skalnymi wychodniami. Z ich szczelin wyroiły się właśnie mrówki, a takiej okazji nie przepuszczą młode siwerniaki. Muszą być w dobrej kondycji przed jesienną wędrówką.
Wędrujemy na zachód, w Pieniny. Ich historia i współczesny krajobraz z górskimi łąkami i lasami rozścielonymi pośród białych, wapiennych skał jest niezwykłym estetycznym przeżyciem. Udajemy się do wąwozu Homole. Strome ściany opadają w skalistą, rozciętą strumieniem dolinę, pozostawiając niewiele miejsca na ciepłolubną pienińską łąkę. Zakwita tutaj przyjemnie pachnąca gułka długoostrogowa. Jej pełne nektaru kwiaty są chętnie odwiedzane przez motyle, jednak nie cieszą się one tutaj zbyt długo spokojem, bowiem we wnętrzu kwiatostanu mrówki dla słodkiej spadzi hodują mszyce i zazdrośnie ich strzegą. Ten osobnik gułki to występujący w górach podgatunek o nazwie Densiflora. Kwiatów jest na tyle dużo, że gdy wierzchołkowe są jeszcze w pąkach, dolne zdążyły już przekwitnąć i wytworzyły owoce. Pieniński Park Narodowy jest jednym z ważniejszych miejsc dla ochrony storczyków. Ale nie tylko dla nich. Nieopodal dostrzegamy duże pomarańczowe kwiaty. To lilia bulwkowata, jedna z lokalnych osobliwości botanicznych. Jej kwiaty mogą osiągać średnicę ponad 12 cm, co jest rekordem pośród polskiej flory. Wśród krajowych storczyków obok gułki długie, wypełnione nektarem ostrogi posiadają także podkolany. W kraju występują dwa gatunki z rodzaju podkolan. Są do siebie bliźniaczo podobne i obydwa często występują razem. Podkolan biały zakwita kilka dni wcześniej i wyróżnia się przyjemnym zapachem, wyczuwalnym szczególnie wieczorem. Podkolan zielonawy pachnie delikatniej, lecz dorównuje kuzynowi długością ukrytej z tyłu kwiatu ostrogi. Tutaj podkolany oraz gułki gromadzą nektar dla niezwykłych zapylaczy. To motyle z rodziny zawisakowatych, które zawisają w locie niczym kolibry i długą ssawką sięgają do ostrogi po nektar. Wówczas lekki pyłek przykleja się do ssawki i wędruje wraz z zawisakiem do kolejnych kwiatów.
Jesteśmy na niewielkim torfowisku, pięknie wkomponowanym w polodowcowy krajobraz Pojezierza Pomorskiego. Tu zobaczymy niepozorną roślinę storczykowatą, lipiennika Loesela. Gatunek jest bardzo rzadko spotykany w całym kraju i wymierający w Europie, a dla jego ochrony tworzy się obszary Natura 2000. Lipienniki rosną pośród mchów, na silnie uwodnionych siedliskach. Zmiany stosunków wodnych są dla nich największym zagrożeniem. Ten niepozorny gatunek zwykle nie występuje licznie, a wypatrzenie go wśród torfowiskowej roślinności jest nie lada wyzwaniem. Wyspa Wolin na zachodnim Pomorzu. W tutejszych buczynach spotykamy jeden z trzech krajowych gatunków buławników, buławnika wielkokwiatowego. Jego kremowo zabarwione kwiaty bardzo rzadko się otwierają, a żółta powabnia ukryta we wnętrzu jest ledwo widoczna. Nieco śmielej swe białe kwiaty prezentuje buławnik mieczolistny, najokazalszy spośród rodzimych buławników. Dorodne osobniki generują wysokie pędy, złożone nawet z 30 kwiatów. Spotykamy go w lasach bukowych na Pomorzu Gdańskim. Opuszczamy Pomorze, by udać się do centralnej Polski, gdzie w świetlistych dąbrowach Przedgórza Iłżeckiego rozpoczyna kwitnienie buławnik czerwony. To storczyk delikatniejszy od dwóch poprzednich kuzynów, a intensywnie różowe kwiaty czynią go wyjątkowo efektownym. Mimo że występuje w dużej części naszego kraju, to jednak wszędzie jest gatunkiem bardzo rzadkim. Zasiedla różne typy lasów, ale świetliste dąbrowy to chyba najpiękniejsze siedlisko buławnika czerwonego. W połowie lipca odwiedzamy Dolinę Rospudy. Niewiele brakło, a to niezwykłe miejsce zostałoby zniszczone nieprzemyślaną działalnością człowieka.
Rospudę charakteryzuje niezwykłe bogactwo przyrodnicze, a na towarzyszących rzece torfowiskach ma ostatnie stanowisko w Polsce miodokwiat krzyżowy, storczyk o drobnych, zielono-żółtych kwiatach. Nie dziwi nas, że przetrwał właśnie tutaj, wszak Dolina Rospudy jest miejscem występowania niemal połowy krajowych roślin storczykowatych. Wśród rodzimych orchidei liczną grupę stanowią kruszczyki. W kraju występuje ponad 10 bardzo do siebie podobnych gatunków. Spróbujmy się przyjrzeć kilku najciekawszym. W Puszczy Białowieskiej żyje największa na świecie wolna populacja żubrów. Tutaj też pośród łąk i torfowisk rośnie największy europejski storczyk, kruszczyk szerokolistny. Występuje on w różnych siedliskach, od skrajnie suchych po silnie uwodnione, od cienistych lasów po otwarte przestrzenie. Zasiedla całą Polskę, jednak w miejscach takich jak Podlasie spotkamy rośliny mierzące nawet 1,5 metra wysokości. Tak dorodne okazy zakwitają dużą liczbą kwiatów, a ich kolor może być bardzo różny, od całkowicie zielonych, przez żółto-brązowe, aż po różowo-fioletowe i wszystkie są kruszczykiem szerokolistnym. Jego zupełnym przeciwieństwem jest nasz kolejny bohater, kruszczyk drobnolistny. By go zobaczyć, odwiedzamy Nieckę Nidziańską. W cienistym grądzie, w ścisłym związku z grzybami, kruszczyki drobnolistne osiągają niewielkie rozmiary. Rzadko przekraczają kilkanaście centymetrów wysokości. Wytwarzają nieliczne łuskowate liście i maleńkie kwiaty, których misterny urok dostrzeżemy dopiero w znacznym powiększeniu. Nie ma zbyt wielu miejsc w kraju, by to maleństwo podziwiać. Występuje tylko na kilku stanowiskach w południowej Polsce. Ulegające ciągłym przemianom piaszczyste wydmy morskiego wybrzeża to niezbyt oczywiste siedlisko dla storczykowatych. Jesteśmy w ujściu Wisły, ponieważ kolejny z kruszczyków zaintrygował nas właśnie miejscem występowania. Charakterystyczne dla tego storczyka jest szorstkie owłosienie pędu i piękne krwisto-czerwone kwiaty.
Kruszczyk rdzawo-czerwony wykazuje duże zdolności przystosowawcze. Rośnie znakomicie nawet w czystym piasku z niewielkim dodatkiem wapiennych szczątków morskich organizmów. Na szczęście większość plażowiczów ich nie dostrzega. Z roku na rok kolejne pokolenia kruszczyków wraz z trawą, piaskownicą zwyczajną i mikołajkiem nadmorskim kolonizują kolejne tworzone przez morze i wiatr wydmy. Dowodem na to, że o krajowych storczykach nie wiemy wszystkiego, jest stosunkowo niedawne odkrycie w Polsce związanego z lasami liściastymi kruszczyka połabskiego. Poszukamy go w cienistych ostępach Puszczy Świętokrzyskiej. Bladozielonego koloru kwiaty nie stanowią zbytniej atrakcji dla zapylaczy, ale też nie muszą. Gatunek jest bowiem samopylny. Populacja kruszczyka połabskiego ma się tutaj dobrze, być może za sprawą istniejącej tu w XIX wieku kopalni. Większość kopalń, od tych czynnych obecnie po te sprzed kilku tysięcy lat, dzięki wydobyciu podziemnych minerałów na powierzchnię gleby tworzy dogodne warunki dla roślin storczykowatych. Może już dziś warto się zastanowić, jak mają wyglądać w przyszłości dzisiejsze kopalnie. Mają bowiem ogromny potencjał przyrodniczy. Otwarte przestrzenie torfowisk węglanowych w okolicach Chełma to idealne miejsce dla kruszczyka błotnego. Wyróżnia się on pośród innych kruszczyków największymi kwiatami. Czasem zdarzają się osobniki o kwiatach czysto białych. Są one rzadko obserwowaną aberracją. Jest późne lato w Beskidzie Niskim. W nurcie czystej wody górskiego strumienia kończą rozwój larwalny salamandry plamiste. Dopiero w sierpniu zakwita tu kruszczyk siny. To najpóźniejszy spośród naszych kruszczyków. Żadnej ekstrawagancji w kolorach. Łatwo go przeoczyć w mrocznej buczynie, świecie salamandry plamistej.
Wracamy na północ Polski. Poranek na Pojezierzu Litewskim. W tutejszych borach występuje jeden z najbardziej zagrożonych storczyków w kraju – kukuczka kapturkowata. Jest u nas jedynym przedstawicielem swojego rodzaju. Trzy pozostałe gatunki występują w Chinach. Kukuczka rośnie w mszystych borach sosnowo-świerkowych, chętnie w miejscach, gdzie często występują mgły. Ten maleńki storczyk wymarł na pozostałych krajowych stanowiskach. Przyczyniły się do tego zapewne szybko postępujące zmiany klimatyczne, przez które mgliste deszczowe lato i śnieżne zimy są tylko wspomnieniem. Kukuczka kapturkowata podlega najwyższym rygorom ochrony prawnej, jednak nie gwarantuje to jej przetrwania, a jest to roślina wyjątkowej urody. Opuszczamy Suwalszczyznę. Nie rozstajemy się jednak z mszystymi borami północnej Polski, bo w takich zbiorowiskach liczymy na spotkanie tajęży jednostronnej. Odwiedzamy bory tucholskie. Tutejsze lasy w 2017 roku nawiedziły wichury, czyniąc ogromne spustoszenie. Na szczęście zachowały się miejsca, gdzie w mszystym runie sosnowego boru rosną maleńkie tajęże jednostronne. Tajęża jest osobliwą rośliną. Inaczej niż pozostałe nasze storczyki, ma zimozielone liście o ciekawym wzorzystym zabarwieniu. Zapach tajęży wabi wiele różnych owadów, lecz nader często te kilkumilimetrowe kwiaty odwiedzają okazałych rozmiarów trzmiele. Okazuje się, że tutejsze tajęże mają swoich strażników. Włochatka najwyraźniej nie jest zachwycona naszą obecnością. By zrozumieć górskie piękno i potęgę Tatr, nie wystarczy patrzeć na nie z dołu. Trzeba wejść na ich szczyty. Udajemy się więc na wysokość 2000 metrów, gdzie kwitną alpejskie łąki. To także jedyne w Polsce miejsce życia świstaków tatrzańskich. Te sympatyczne zwierzęta są największymi przedstawicielami rodziny wiewiórkowatych, więc nie trudno je dostrzec. Inna sprawa z poszukiwanym przez nas kilkucentymetrowym potrostkiem alpejskim.
Jedynym miejscem, gdzie możemy go w Polsce zobaczyć, są Tatry Wysokie. Niewielkie rozmiary i zielonkawe kwiaty nie pomagają w jego odnalezieniu, choć czasem rośnie tuż przy szlaku. Niekiedy można zauważyć porażone liście i kwiatostany potrostków wskazujące na działanie zbyt wysokich temperatur. Lepiej przystosowana zdaje się być rosnąca obok szarotka alpejska, symbol wysokogórskiej flory. Grube futro z gęstego białego kutneru chroni ją nie tylko przed przemarzaniem, ale także nadmiernym upałem. Krajobraz Jury Krakowsko-Częstochowskiej kojarzy się zwykle z białymi ostańcami wapiennych skał i wybudowanymi wśród nich majestatycznymi zamkami. Ale Jura to także idealne miejsce dla wapniolubnych roślin. Żaden z krajowych storczyków nie jest spowity taką aurą tajemniczości jak stożan bezlistny. Nazywany żartobliwie storczykiem duchem lub storczykowatym yeti, o którym wielu słyszało, ale mało kto go widział. Rzeczywiście, storczyk ten jest niezwykle trudnym obiektem badań i obserwacji. Stożan kwitnie bowiem bardzo krótko, ledwie kilka dni i znika, a może to nastąpić od czerwca aż do listopada. Ma zdolność zakwitania i samozapylania pod ziemią, a jego rozłogi mogą rozwijać się przez kilkanaście lat bez pojawiania się na powierzchni, by roślina ponownie wyrosła w zupełnie innym miejscu. Tworzenie długich pędów może być u stożana rodzinne, jest bowiem blisko spokrewniony z pnączem, wanilią płaskolistną. Stożany są całkowicie uzależnione od grzybów i wszystkie substancje czerpią od nich dzięki mikoryzie, więc nie wytwarzają liści i nie prowadzą fotosyntezy. Mimo to ich kwiaty są wyjątkowo okazałe, a wieczorami przyjemnie pachną, właśnie wanilią. Kończy się rok orchidei. Kalendarz naszych storczyków zamyka nawiązująca swą nazwą do pory roku kręczynka jesienna. Jeszcze niedawno była uważana za wymarłą w naszym kraju, ale tu, w Beskidach, na Śląsku Cieszyńskim, odnaleziono stanowiska kręczynki w 1999 roku. Wciąż jest to roślina krytycznie zagrożona, a ma to związek z zanikiem specyficznego sposobu użytkowania górskich łąk.
Bardzo nas więc ucieszyło odkrycie kolejnych jej stanowisk na skraju Beskidu Niskiego i Bieszczadów. Trwają właśnie prace inwentaryzacyjne, a ich efekty są optymistyczne. Znaleziono 2,5 tysiąca kwitnących roślin. Pęd kwiatowy kręczynki spiralnie się skręca, a gęste, jednostronnie osadzone kwiaty tworzą łagodnie załamaną linię. Jednak nikt nie wie, od czego zależy kierunek skrętu. W całym swoim krajowym zasięgu kręczynka jesienna jest związana z pastwiskami o odpowiednim reżimie użytkowania. Sporadyczne koszenie i wypas pozwalają funkcjonować nielicznym populacjom tej pięknej rośliny. Jesień tuż za progiem, a górskie łąki są wciąż niezwykle bogato ukwiecone i pełne owadów. Jest też kręczynka i mimo że podlega ścisłej ochronie, w naturalny sposób staje się także pokarmem wypasanych zwierząt. Jej wpływ na walory smakowe wyrobów mlecznych jest zapewne znikomy, ale jeśli ktoś chciałby posmakować kręczynki, nie narażając się na sankcje, polecamy sery od lokalnych producentów. W czasach szybko postępujących zmian środowiskowych i klimatycznych rośliny storczykowate są globalnie zagrożone. Wszystkie nasze rodzime gatunki podlegają prawnej ochronie. Połowa z nich ze względu na zagrożenie wymarciem została zamieszczona w Polskiej Czerwonej Księdze Roślin. Dzikie storczyki z roku na rok zyskują w Polsce coraz większą rzeszę sympatyków. Ale czy po bliższym poznaniu tych niezwykłych roślin można się temu dziwić?